Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Ceny pewnego towaru podniesiono o 10%, a po sezonie obniżono o 10%. Czy po sezonie cena była wyższa czy niższa od początkowej? Ceny początkowej oczywiście nie znamy, ale jest to 100%. Tak? 100%, czyli całość. Nasza cena początkowa to X. I teraz co tu się z nią działo? Najpierw podniesiono ją o 10, podniesiono o 10. Na starcie mamy 100%, dodajemy 10%, to jest 110%, na ułamek dziesiętny 1,1. Po sezonie obniżono ją o 10%, czyli od 100% odejmujemy teraz 10% i otrzymujemy 90% z początkowej ceny. No to teraz my to tutaj wymnażamy i otrzymujemy 0,99x. A to oczywiście jest mniejsze od x, bo x ma tutaj jedynkę. To oznacza, że cena po sezonie była niższa od ceny początkowej. B. Znów mamy pewną cenę i cenę pewnego towaru obniżono najpierw o 10%, czyli mamy 0,9. Następnie po sezonie podwyższono o 10, no to mamy 1,1. To będzie dokładnie to samo. Po wymnożeniu otrzymujemy 0,99x. To oznacza, że znów będziemy mieć cenę towaru w sezonie była niższa od ceny początkowej. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.